Założyciel Ixona miał zaledwie 24 lata, kiedy w 1996 roku zdecydował się na otwarcie własnego biznesu. Startując z nową firmą, chciał zaoferować produkt, który będzie charakteryzował się wysokim poziomem bezpieczeństwa, świetnym, francuskim, wpadającym w oko designem, a także w miarę przystępną ceną. Dzisiaj, 20 lat po debiucie tej francuskiej marki, w swojej ofercie ma ona zarówno ciuchy tekstylne dla turystycznych pożeraczy kilometrów, jak i sportowe ciuchy dla hardkorowych wyścigowców, którzy nie schodzą z toru wyścigowego. Dzisiaj na Motobandzie przedstawimy Wam sportowy komplet od Ixona, kurtkę Ixon Exocet, spodnie Ixon Addict i rękawiczki Ixon rs rallye HP. Na pierwszy ogień idzie kurtka. Została ona wykonana w większości ze skóry bydlęcej, a także z elastycznych wstawek stretch. Wstawki stretch znajdują się pod pachami i ciągną się aż do samego nadgarstka. Dzięki temu kombiak jest lepiej dopasowany, a dodatkowo jest to wzmocnione poprzez elastyczne skórzane wstawki, które znajdują się pod pachami i na górnej części pleców. Dzięki temu nasze ruchy nie są ograniczone i możemy w dość swobodny sposób przemieszczać się na motocyklu. Skórzane panele użyte do uszycia tej kurtki są dość duże, dzięki temu mamy ograniczoną liczbę szwów. A wszystkie szwy w tej kurtce są opisane przez producenta jako bezpieczne, czyli są one podwojone na każdym szyciu. Dzięki temu nawet jeżeli jedno z nich puści, drugie dalej będzie trzymać i będzie spełniać swoją rolę. Cała kurtka posiada certyfikat, który opisuje ją jako środek ochrony osobistej. Jednak żeby wydać 1799 zł za kurtkę, nie może ona jedynie być bezpieczna, ale musi także fajnie wyglądać. Francuzi znają się na modzie i wiedzą, co jest teraz modne, dlatego w swojej topowej kurtce zastosowali ciekawe wstawki w kolorze fluo, które możemy znaleźć także na ich sportowych rękawiczkach. Cały design kurtki to typowo ixonowska moda. Wszędzie mamy tutaj wielkie ixonowskie X-y, które są charakterystyczne dla tej marki. Znajdują się one na łokciach, na barkach, na plecach, a nawet na zapince, która zabezpieczy suwak przed otwarciem się. Kurtka jest oczywiście wyposażona w komplet ochraniaczy. Ochraniacze posiadają certyfikat, znajdują się one na łokciach i na barkach. To, czego brakuje w tej kurtce, to ochraniacz pleców. Mamy tutaj specjalnie przygotowaną do tego kieszeń, jednak sam ochraniacz musicie sobie dokupić. Oprócz wewnętrznych ochraniaczy na zewnątrz kurtki mamy także wzmocnienia na łokciach i na barkach. Dzięki temu możemy się lancić na torze, próbując zejść na łokieć. Krąży pewna historia, która mówi o tym, że jeden z motobandziorów chciał to zrobić, no i wylądował na łokciu, niestety nie był już na swoim motocyklu.
Ochraniacze na barkach spełniają jeszcze jedną ważną funkcję. Znajdują się w nich otwory wentylacyjne, dzięki którymi podczas szybkiej jazdy w złożeniu czujemy całkiem fajny przewiew na plecach. Wentylację znajdziemy także na górnej części klatki piersiowej i na ramionach. Z użytkowych walorów tej kurtki należy wymienić kieszenie. Mamy tutaj dwie kieszenie zewnętrzne oraz trzy wewnętrzne. Oprócz tego kurtka standardowo jest wyposażona w ocieploną kamizelkę, dzięki temu w chłodne poranki także możemy z niej korzystać. Świetnym uzupełnieniem kurtki Exocet są spodnie Addict Paint. Za pomocą zamka 360 stopni możemy je spiąć, co daje nam kompletny kombinezon do zabaw na torze wyścigowym. Spodnie, podobnie jak kurtka, wykonane są z skóry bydlęcej. Wszystkie przeszycia, które tutaj znajdziemy, są podwójne. W kroku znajdziemy elastyczne panele stretch, dzięki temu nasze ruchy po raz kolejny są oswobodzone. Na najbardziej narażonych obszarach, jak chociażby kolana, skóra jest podwojona, dzięki temu trudniej będzie ją przetrzeć podczas upadku. Z zewnątrz znajdujemy oczywiście standardowe w tego typu spodniach zewnętrzne slidery, którymi możemy plenersko rysować po torze. Wewnątrz spodni znajdziemy certyfikowane ochraniacze kolan, a także kieszenie na ochraniacze bioder. Ochraniaczy bioder nie dostaniemy w standardzie do tych spodni, a warto je dokupić, ponieważ jest to jedno z pierwszych miejsc, na które upadniecie. Ja upadłem na biodro dwa razy w tych spodniach. <laughs> Spodnie charakteryzuje sportowy krój. Mamy tutaj wąską nogawkę, która wsunie się w każdy sportowy but. Do tego są one ciasno spasowane i z kurtką stanowią całkiem fajny komplet. Podczas lancerskiej jazdy na XSR 700 czy podczas sportowych wygibów Ixon cały czas będzie wygodny i cały czas będzie wam oferował naprawdę wysoki poziom bezpieczeństwa. Ja w tym kombiaku zaliczyłem dwie gleby i dalej żyję, nie jestem połamany, nie świeciłem gołym tyłkiem na torze. Ixon naprawdę dał radę. Jedyne co widać to delikatne przetarcia na skórze, co przy upadku o prędkości powyżej 100 km na godzinę jest całkiem naturalne. Kurtka posiada wentylację, która działa dość aktywnie na torze wyścigowym, czego nie można powiedzieć o spodniach. Dodatkowo spodnie, przez to, że są dość ciasno spinane w pasie, podczas dużych wychyleń, kiedy chcemy się zwiesić z motocykla, troszkę ograniczają nasze ruchy w okolicy bioder. Cały zestaw okazuje się być dość uniwersalny. Ixon oferuje nam napy, które możemy zainstalować zamiast sliderów. Kurtka nie ma zastosowanego garbu aerodynamicznego. Dzięki temu kurtkę i spodnie możemy użytkować tylko na sportowym motocyklu, ale także na mocarnych nakedach. Komplet od Ixona to pierwsze ciuchy tej francuskiej marki, które mogliśmy Wam prezentować na Motobandzie. I po tym teście z całą odpowiedzialnością możemy Wam powiedzieć, że ten francuski producent w pełni może konkurować ze swoimi włoskimi przeciwnikami.